Dlatego chciałbym tobie oficjalnie w imieniu Federacji Fame MMA wręczyć oto te klucze do Fame Rama.
Wielkie brawa.
Yeah!
A z racji tego, że Dodge Ram stoi przed hotelem, Robercie, zapraszamy do twojej fury. Na razie.
Korzystając, odpowiedz za chwilę, jeśli chodzi o Adriana Polaka, bo teraz zobaczmy, jak Robert cieszy się ze swojego auta.
Teraz
Czekaj.
tam w galerii widziałem ciekawe zdjęcia.
Masz to?
Mamy to. Się jeździło naszym Dodge Ramem.
No dużo nie pojeździłem, przyznam. Bo prezent jest wspaniały i chciałem bardzo podziękować za ten pieprzony hałas, który zrobiliście wtedy. Cała Polska się cieszyła, niektórzy Polacy płakali, jeden zwłaszcza, ale no, że tak powiem, brać go na klatę to troszkę za duży ciężar jest i ja po prostu zbankrutowałbym drugi raz. Ale na stronie Dodge Ram Pam Pam jest taki list otwarty, w którym mówię z serduszka po prostu, jak się czuję z tym prezentem i dałem tam propozycję federacji i chyba federacja przyjęła moją propozycję. Mianowicie za to, że daliście mi zaufanie, że klaskaliście i w ogóle super, super, to ja w tym Dodge'u poprowadzę przez minimum 3 miesiące zajebisty format, gdzie będę zapraszał ludzi z fejmu, obok fejmu i w ogóle będzie zajebiście i będę go prowadził z największą rozkoszą, a dzięki temu nie będzie to auto tylko moje, może ktoś inny z niego pokorzysta, więc będziemy napierdalać content.
Zgadza się.
Tak? Boxdel?
No spoko, tylko bardzo ważne jest to, że my odkupujemy jakby to auto od ciebie, bo o czym nie wspomnieliśmy, że Robert tutaj zostanie mu to jakoś wynagrodzone, mimo wszystko, że tego rama nie chce, nie?
Tak, tak. Tak. Dostaję, znaczy ja go chcę, ale ja go nie mogę. To jest taki słoń w prezencie.
Tak, to luz, luz.
Mi jest bardzo głupio, ale nie mogę się zachować aż tak nieodpowiedzialnie, więc auto sprzedaję, federacja poszła na rękę i robimy w nim zajebisty content i myślę, że wilk syty, owca cała i włodarz uśmiechnięty. Brawa, brawa dla federacji w sumie.